W tym filmie pokażę, jak zaktualizować wszystkie paczki w OpenWrt. Może to być przydatne na przykład jak ma się extroota. Teraz łączę się z, z routerem po S S H i wpisuję opkg list kreska u upgradable rura cut F jeden D xargs rura xargs opkg upgrade. Jest to takie niejasne. Upgrade. Dobra. Jak widać, komenda się uruchomiła. Niestety teraz wystąpił błąd, ponieważ nie użyłem komendy opkg update i nie miałem najświeższej listy pakietów, więc zaktualizowałem tą listę pakietów i uruchomiłem ponownie e, komendą opkg list upgradable rura cut myślnik F jeden myślnik D spacja w myślnikach rura xargs opkg upgrade. To w ten sposób, jak widać, zupdate'uje nam wszystkie pakiety i tutaj dwa pliki konfiguracyjne nie zostały nadpisane, ponieważ się różnią od domyślnych. Teraz uruchomię ponownie router. Router jest ponownie uruchamiany.
Jak widać, router uruchomił się ponownie. Wszystko działa. Więc to jest sposób na aktualizację wszystkich paczek w OpenWrt.
Zachęcam do kliknięcia łapki w górę oraz kliknięcia subskrybuj i kliknięcia dzwoneczek i wszystko. Do następnego razu.